Siema wszystkim, z tej strony Crazy i jadymy z kolejnym materiałem. Do końca sezonu Czarnoksięstwa został jakiś miesiąc z hakiem, więc jest to dobra okazja na pogadankę o tym sezonie. Zapraszam do oglądania. Na starcie zaznaczam, że w filmie nie będzie o powrocie Kroty ani o Święcie Utraconych. Krota miał premierę w tym sezonie, ale nie zniknie z gry, dopóki Bungie go nie usunie. Święto Utraconych to coroczny event i dopiero co o nim robiłem film. Dobra, to jedziemy z Season of the Witch. Tym razem zacznę od pytania. Jak aktualny sezon widzicie wy? Fajny, chujnia, martwa gra i głaszczę trawę? Zapraszam do sekcji komentarzy, a ja odpowiadam, dlaczego sezon mi przypadł do gustu. I nie musicie się ze mną zgadzać oczywiście. Już od pierwszego trailera podczas pokazu Final Shape sezon zrobił na mnie wow. Wiadomo, trailery Bungie to jest topka hype'u, ale skłamałbym, jakbym powiedział, że nie zrobiło to na mnie wrażenia. Fajnie poprowadzony wątek fabularny, Eris, jej czary mary, motyw z Savathun i jej duchem. Swoją drogą to fajny kutas z tego Imaru, fajne teksty i sam voice actor robił robotę. Fajnie się brało w tym udział. Na necie był zawód, że najważniejsze rzeczy nie zostały pokazane w filmikach, tylko w lore i że finał sezonu był słaby. Szczerze powiem, gra jakoś nigdy nie skupiała się na filmikach i wszystko było w lore czy nagraniach, ale i tak ludzie się do tego przypierdalają. Nie wiem, ja już się trochę z tym pogodziłem, że nie będzie inaczej, a jak chcę się dowiedzieć czegoś więcej, to odpalam po prostu jakiegoś lorowego nerda na YouTubie, nie? Co do misji finałowej, że była słaba. Czy ja wiem, czy była taka słaba? Nowa arena, było w co napierdalać i trzeba było po prostu zabić bossa. Dziękuję. Dzień jak co dzień w życiu strażnika. Powiedziałbym, że mieliśmy gorsze finały niż ten, co pokazali. Poza fabułą sezon zaoferował nam dwie aktywności sezonowe dla trzyosobowych drużyn. Pierwsza to Iglica Savathun, a druga to Ołtarze Przywołania. Iglica to kolejny kilkuetapowy pseudo-horda tryb. Arena 1 zapierdol wszystko i zrób mechanikę X. Idź poskakać, Arena 2 i zrób to samo, tylko mechanika Y. Arena 3 zabij bossa, odbier loot i powtórz. Proste mechaniki trzech bossów w puli, standard, który znamy od dłuższego czasu. Jednak tym razem Iglica nadrabiała klimatem świata tronowego oraz kart wpływających na rozgrywkę. W poprzednim sezonie Bungie bawiło się z buffami w aktywności i to samo zostało zrobione w tym sezonie, ale inaczej. Zamiast standardowych unlocków w sezonowej pierdole dostaliśmy karty, które najpierw trzeba było znaleźć, później ukończyć ich zadania i dopiero po tym wszystkim trafiały one do naszej talii. W wyznaczonych miejscach mieliśmy możliwość podmiany kart, żeby dostać inne buffy. Niby pierdoła, ale fajnie się wpasowało w sezon. Poza kartami Iglica miała jeszcze ukryte skrzynki z dodatkowymi nagrodami, więc chyba nie było tak źle. Druga aktywność to te całe ołtarze przywołania. Ktoś w Bungie zabrał Court of Oryx z jedynki i go podrasował. Lokacja podzielona na trzy areny, z fabułą sezonu została odblokowana czwarta arena i tak samo jak wcześniej. Idź na arenę i ukończ ją w wyznaczonym czasie, robiąc jakieś proste mechaniki. Przed każdą z aren mieliśmy wybór jednego z trzech poziomów trudności oznaczonych symbolem mieczy. Pierwszy dla ludzi i madeł, drugi dla przeciętnych graczy, no i trójeczka, gdzie moby się nie pierdoliły z nami w tańcu.
Przed każdą z aren mieliśmy też możliwość przetasowania karty, by uzyskać inny buff do starcia. Mnie co prawda wkurwiało znowu to jeżdżenie między arenami, ale patrząc na to jako całokształt, to aktywność spoko. Fajne było też to, że można było grać w te ołtarze do usranej śmierci, bo po uruchomieniu aktywności z mapy nie wyrzucała ona na orbitę po zakończeniu, tylko od razu była możliwość kontynuacji czy ponownego odpalenia. Problemem znowu jest to, co powinno być najważniejsze, czyli loot. Z jednej strony dostajemy bronie, które się niczym specjalnym nie wyróżniają na tle tego, co już mamy w schowkach. Ot, kolejna pula broni, którą można zdobyć lub wykraftować, jak zbierać ranki. Ja tam postrzelałem trochę rakietnicą, rewolwerem czy fuzją, ale jakimś wielkim fanem tych pukawek nie zostałem. Z drugiej strony dali na dzień dobry fajny egzogranatnik w przepustce i egzopancerze. Pasmo też dostało nowe aspekty i prawie każdy latał na nowych must have do this now YouTube'owych ustawieniach. Armor to jak zwykle kwestia, co się komu podoba, ale mi bardziej przypadł do gustu wariant standardowy niż ten cały drewno kwiatko grutopodobny wytwór. Kolejną fajną rzeczą było te całe Imbaru Engine. Seria trzech pseudozagadek do rozwiązania po nagrody. O ile pierwszy pokój Imbaru został fajnie wykonany z tymi wszystkimi poziomami i zabawą, perspektywą, tak te następne już były trochę gorsze. A szkoda. Zapowiadało się coś fajnego, że będzie to lepiej rozwinięte, no ale wyszło jak wyszło. Co jeszcze? Ano PvP i wielce zapowiadane zmiany w labsach. Do testów trafił Relikt i Szachmat. O ile Relikt to nie moja bajka, tak Szachmat zrobił to dobrze. Relikt to tryb, gdzie mamy możliwość odbioru ze stacji jednego z trzech reliktów, by pomasakrować przeciwników. Do puli dostaliśmy tarczę, kosę i włócznie i ludzie latali między sobą, by się napierdalać. Mnie tryb wkurwił od pierwszego uruchomienia i kolejne mecze tego nie zmieniły. Pograłem co miałem pograć i już do tego nie wróciłem. Wydaje mi się, że brakuje tam balansu między tymi reliktami, bo moim zdaniem taka kosa czy włócznia miały przewagę nad tarczą z Woga. Jeden chuj i tak już w to nie będę grał, chyba że mnie będą chcieli przekupić pyłem za wyzwanie. Dla mnie osobiście do wyjebania z gry obok tych drużynowych dział, erupcji czy choćby Mayhemu. Szachmat to modyfikator, który odpalono w trzech trybach i jest to chyba najlepsza rzecz, jaka trafiła do PvP od dawna. Kontrol w tej wersji nagle okazał się grywalny i przyjemniejszy od podstawowej wersji. Ludzie już nie srali skillami na lewo i prawo, a i brak w amunicji specjalnej były odczuwalne. Gracz na amunicję specjalną musiał sobie zapracować i gracze jej nie tracili po śmierci. Ile zdobyłeś zagranie, tyle miałeś, dopóki się nie wyklikałeś do zera. Niby proste zmiany, ale mocno wpłynęły na odbiór trybu. Podobnie zresztą wyglądało to w trybie Rumble. Dużo lepsza gra niż bez szachmatu. Trzeciego trybu w ogóle nie testowałem, ale bardzo fajnie się wgrało to, co testowałem i chciałbym, by taki szachmat kontrol został stałym trybem, a nie tylko takim sezonowym eksperymentem. Sezon uraczył nas jeszcze chyba najbardziej odjechanym glitchem w D2, jaki widziałem. Tworzenie broni na bazie strzelby ze wszystkimi możliwymi wariantami perków dało mega fun z masakrowania przeciwników. Kombinacje, jakie tworzyli gracze i jak to napierdalało moby, to poezja, mokry sen destyniarza. Ani moby, ani strażnicy nie mogli spać spokojnie, bo rozpierdalano wszystko i w PvE, i w PvP.
Kurwa, w PvP to się ginęło z prędkością światła, zdychał ten, co później wcisnął przycisk. Niby chore, ale człowiek się nie mógł oderwać. Problemy zaczęły się oczywiście, jak Bungie próbował naprawić ten glitch, ale chuj tam. Co se postrzelałem, to moje. I chyba nie tylko moje, bo później po necie krążyły słupki, ile to graczy się zalogowało, by się pobawić tymi chorymi pukawkami.
Ale crazy, ludzie używali tego błędu do wbijania pieczątek i innych rzeczy, na które nie zasługują.
Ja pierdolę, i co z tego? Jakiś random z neta kurwa zrobił loch solo czy flawlessa i się cieszył, że zdobył pieczątkę albo emblemat. Naprawdę nie wiem, w czym problem. Samo Bungie powiedziało have fun, no to kurwa ludzie zaczęli mieć fun, właśnie próbując wbijać takie rzeczy. Jakby Bungie tak zależało na zdaniu flexów w tej sprawie, to by zablokowało triumfy na czas naprawienia błędu, ale tego nie zrobili. Rollbacku też nie zrobili, więc mieli to w sumie gdzieś. Mieliście mieć have fun. A skoro te osoby wbiły te rzeczy przez glitch, to możecie spać spokojnie, że następnym razem już tego nie zrobią. Bo już nie będą miały tych chorych pukawek, nie? Zresztą powstał nawet specjalny emblemat z okazji tego glitcha i każdy, kto grał między 15 a 21 września, go dostanie w przyszłym sezonie. Kolejny punkt sezonu to wprowadzenie rotacji misji egzotycznych. Bungie przywróciło 3 misje, Presage, Vox Obscura i Seraph Shield. Niby pierdoła, ale każda z misji oferuje teraz egzotyk w wersji do craftowania i według mnie jest to spoko rozwiązanie.
Ale crazy, przecież to są te stare misje i każdy ma już je dawno ograne.
A jak ci powiem, że znam inwalidę, co się cieszył z tej rotacji, bo stwierdził, że je sobie nadrobi, bo wtedy jeszcze nie grał, to będziesz bardziej tolerancyjny? Prawda taka, że te misje w ogóle nie powinny zniknąć z gry. Nie tylko te 3 wymienione, tylko wszystkie misje, jakie były. Już na start do głowy przychodzą mi misje z Bad Juju, Whispera, Outbreaka czy Hawkmoona. Jedne lepsze, inne mniej, ale były takie misje i nie powinny znikać. Każdy liczył na powrót Whispera i Outbreaka, które były jednymi z lepszych misji, ale obok tego powinny się też pojawiać nowe misje. Druga sprawa, nie wiemy, ile Bungie musi grzebać w grze, żeby takiego Whispera czy Outbreaka przywrócić. Tak czy inaczej, fajny ruch z tym rotatorem i dobrze by było, jakby to było przez Bungie rozwijane czy uzupełniane kolejnymi misjami. I tak jak gadałem na początku, dla mnie aktualny sezon jest dobry, a brak podnoszenia mocy kolejny raz tylko uwolnił od niewolnictwa i wkurwu na RNG. Jednak ludzie i tak się przypierdalają, że nie mają co robić, bo nie ma podnoszenia mocy. Ja nie wiem, kurwa, nie kumam takiego podejścia. Odpalasz se sezon i z automatu możesz se grać w co chcesz, ile chcesz. Bez tego całego wkurwiania się na nagrody, czy duplikaty, czy checklistę, bo jeszcze muszę zagrać to, to i to. Nie wiem, jak ludzie nakurwiali po 3 razy wszystko to samo, bo trzeba było grać milówki, tylko po to, by wbić 10 punktów mocy, to wszystko było ok? A teraz jak mogą robić to samo już bez wbijania mocy, to gra nagle jest chujowa, nie ma co robić. Kurwa, naprawdę nie mogę. Temat w grze nie ma co robić, chujowo 2 na 10 gram w coś innego, to się ciągnie za Destiny od jedynki jak smród po gaciach. Tak było, jest i będzie, patrząc na pierwsze zapowiedzi, co będzie w Final Shape. Pożyjemy, zobaczymy. Na szczęście dla mega wymagających są inne gry, a w Destiny odhaczają swoją to-do list.
Dobra, to by było na tyle. Podsumowując, jakbym miał to wszystko zebrać do kupy, to sezon wypada spoko. Ode mnie takie mocne 7 na 10 i zobaczymy, co nas czeka w ostatnim sezonie przed Final Shape, który wystartuje pod koniec listopada. Jak materiał się podobał, to poproszę o łapkę w górę, zapraszam do komentarzy i na kanał po inne filmy. W opisie filmu linki do innych miejsc poświęconych Destiny. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Ajat!